Kilka dni temu poprosiłem moich widzów, żeby zbudowali tajne bazy, które będę musiał znaleźć i przygotowali dla mnie trzy mapki, które w dzisiejszym odcinku sprawdzimy i zobaczymy, czy uda mi się odkryć ich tajne bazy w Minecraft. Oczywiście zanim rozpoczniemy odcinek, to koniecznie łapka w górę i subskrypcja, a ja was serdecznie zapraszam, sprawdźmy, co przygotowali na pierwszej mapce. Okej, a więc jesteśmy na pierwszej mapce i przede mną jest taka wielka willa. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest, na pewno będzie tutaj pełno pułapek, widzę, że kamery są wszędzie porozstawiane i gdzieś w tej willi kryje się sekretna baza, którą muszę znaleźć. Czy to będzie łatwe, czy nie? Zaraz się przekonamy. Dobra, z tego co widzę, tu jest coś takiego i ja wiem, co to jest. To jest taka pułapka, tego trzeba omijać, bo jak ja w to wejdę, to będzie ciężko. Będzie ciężko z tego wyjść, więc trzeba takie rzeczy przeskakiwać, okej. Tutaj widzę, że jest znowu jakieś lasery. Dobra. I tu jest... Okej, tu jest jakiś basen. Na pewno trzeba na wszystko zwracać uwagę, co ja widzę, bo w każdym miejscu może być coś, co po prostu będzie miało znaczenie. Na pewno poukrywali tu masę różnych rzeczy, aż jestem mega ciekaw, czy uda mi się to przejść. Dobra, zobaczmy, czy coś tutaj się nie kryje przypadkiem, ale z tego co widzę, chyba nie. Dobra, możemy tędy przeskoczyć. Przeskoczmy tutaj, okej, dobra. Zobaczmy, jak tu wygląda sytuacja. Okej, mamy boisko do siatkówki. Mamy skok do basenu. A nie, to jest most taki, myślałem, że to jest skok do tego basenu. Dobra. A w basenie coś się nie kryje? Ej, dobra, powiem wam szczerze, że tu wszędzie coś może być, bo jest tutaj zainstalowany mod, bo podali mi również mody. Jest tutaj secret mod, którego doskonale znam i tu może być tak, że każdy z tych bloczków może być dosłownie skrzynką, nie? Nie wiem, jakby gdzie tego szukać nawet, nie chce mi się wszędzie chodzić i klikać, ale... Przeciwnik 1, przeciwnik 2. Piłka do koszykówki. <laughs> Co? A gdzie to jest koszykówka? O kurczę, tutaj przeciwnik pyk, pyk, pyk i pum! O nie, nie dorzuciłem, nawet się nie da tutaj dorzucić, chyba że mogę tym rzucić. A nie, nie mogę. Dobra, odłóżmy to tutaj w tym miejscu. Chyba o to nie chodzi, chyba to jest mało znaczące. Na pewno tu będzie wiele takich zmyłkowych rzeczy, które totalnie nie mają znaczenia. Boisko do piłki nożnej chyba tutaj jest jakieś, w sensie bramka. Tu mamy jakiś... Dobra, nie widzę tu nic, co by miało jakiekolwiek znaczenie. Chyba musimy się dostać do środka tego budynku. Spróbujmy wejść od przodu, tędy właśnie, żeby jakoś... Bo tu widzę, że jest taki mostek z tej szyby, więc postarajmy się tędy wejść i... Właśnie o tym mówiłem. I teraz, czy my stąd w ogóle wyjdziemy? No nie, no jestem tu uwięziony chyba, co? Nie, proszę. I co ja mam teraz zrobić? Ej, ja tego nie mogę rozwalić? Halo! Pomocy! Dobra, przyznam się szczerze, użyłem tajnych mocy bogów minecraftowych, żeby móc stamtąd wyjść. I nie wiem, jak ja mam teraz przejść tędy na tamtą stronę, ale z tego, co mi się wydaje, jak tam stałem, to widziałem, że z drugiej strony... Czekajcie, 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 czy to tutaj widać? Tam są też jakieś drzwi chyba, więc postarajmy się wyjść od tyłu. Jeżeli uda nam się wyjść od tyłu, to będzie git. To będzie naprawdę bardzo dobrze. Ajajaj, tu nie ma żadnego wejścia! Ej, dobra, muszę się chyba przedostać przez szybę. Dobra, robimy włam do tej tajnej bazy. <laughs> Dobra, wchodzimy do środka i teraz rozejrzyjmy się, co tutaj mamy. Jest salon, jest strasznie ciemno tutaj, wygląda to jak opuszczona willa.
Co to się stało? Ej, dobra. Nie można skakiwać na te diamenty, to jest pułapka. To jest pułapka, te diamenty. Ej, dobra, muszę szybko, muszę szybko działać, zanim mi się spali ta willa. Dobra, o co tu chodzi? Sprawdźmy, czy coś jest w piecykach. Jest kartka. Druga liczba 9. Dobra, bierzmy to. Druga liczba 9. Musimy to ze sobą zabrać. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Dobra, wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd. Ej, dobra, powiem wam, zgaśmy to, zgaśmy to. Zgaśmy to, żeby się nie spaliła ta chata, bo jak się spali, to jest koniec. Jeszcze przez to, że się pali, to ja mam takie lagi. Dobra, szybko, szybko, szybko. Tu już nic nie pali, chyba nie. Dobra, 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 trzeba uważać. Ej, nie spodziewałem się, że tu mogą się takie rzeczy wydarzyć, że to będzie zaminowana willa, nie? Dobra, tu. I ostatnie to. Dobra, jest. Okej. O nie, pali się już wszystko! Nie, spali się ta cała willa! Niedobrze, dobra, musimy działać pod presją czasu. Znaleźliśmy drugą liczbę, co oznacza, że na pewno będzie pierwsza, więc musimy znaleźć dziś pierwszą liczbę i uważać na to, co się tutaj dzieje, bo może być lipa totalna. I na pewno będą jakieś przejścia poukrywane. Dobra, tutaj nic nie ma. Tutaj też... Tu coś jest? Dobra, ja wiecie co muszę sprawdzać? Się przytulać do ściany muszę. Bo w każdym miejscu może też być coś w ścianie, jakieś przejście, wiecie o co chodzi. Więc trzeba się przytulać do ścian wszystkich i patrzeć, czy... O, tu jest coś takiego, taki... Albo klikać prawie. Dobra, jest! Udało mi się. Jestem w jakimś miejscu. Dźwignia. Okej. Nie wiem, co to robi. Dobra, coś się stało, nie wiem, o co chodzi. Okej, tu coś odblokowałem. Okej, wypłyńmy tędy, wypłyńmy tu. Co tu jest? Dobra, nie wiem, o co chodzi z tym miejscem i do czego to tutaj doprowadziło, bo w zasadzie nic to nie zmienia. Tutaj jak wypłynę do góry, to tam nic nie ma, więc otworzyłem po prostu chyba prysznic i chyba tyle. Ale dobra, sprawdźmy jeszcze, czekajcie, czy tu coś jest, jakieś ukryte miejsca. O, tu może? Nie? O nie, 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 no dobra, kurczę. Jest! Jest! Ej, dobra, znalazłem jakąś sekretną bazę. Dobra. Co? Czemu tu jest dziura? To już się spaliło? Dobra, nie wiem, o co chodzi. Okej, dobra, mamy tu masę diamentów, ale po co mi to? Jest kartka! Dobra, czwarta liczba. Czwarta, dobra, okej. Ej, to szukamy następnych liczb w takim razie. Szukamy następnych, czy coś będzie, czy będzie w tym miejscu jeszcze coś ukryte? Proszę, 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 proszę. Jest! Pierwsza liczba 8, dobra, czyli jeszcze jedna będzie tu? Nie, chyba nie ma. Okej, czyli to będzie do tego. To będzie do tego, musimy znaleźć, czekajcie, gdzie to było? Tu? Tu, dobra, okej, okej, okej. Zejdźmy niżej i sprawdźmy, co tutaj mamy, dobra. Czy to się już całe spaliło? O nie, najgorzej. Ej, jak ja się mogę tam dostać? Tam na pewno na tym piętrze gdzieś coś było. Dobra, ja muszę się tam dostać jakoś. Nie wiem, jak to zrobię jeszcze, ale jakoś trzeba to zrobić. I na pewno gdzieś jest jakieś przejście. Więc trzeba być czujnym. Ej, dobra, mam bloki. Mogę się też podsadzić blokami. W sumie wykorzystać to, że się tutaj spaliło. Więc bierzemy te bloki i podsadzamy się do góry. I zobaczymy, co tutaj się kryje. Okej, o nie, to jest totalnie puste miejsce. Tutaj nie ma nic. Ale to wygląda podejrzanie. Ale nie, to się nic z tym nie robi. Czyli tu jest baza, ale tu nie ma nic. Co oznacza, że nie zniszczyliśmy w zasadzie nic, ale też nie znaleźliśmy żadnej Co ja robię? Zapominam, że nie mogę wskakiwać na te diamenty! Niszczę wszystko! Szybko, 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 szybko. Nie, bo mi się spali ta willa cała, a ja muszę znaleźć to wszystko, co tu się kryje. Dobra, tu się jeszcze... Nie! Ej, dobra, w tej skrzynce znalazłem coś takiego. Nie wiem, do czego to służy, ale możemy to jakoś wykorzystać chyba. Co to robi? Ej, dobra, nie wiem, o co chodzi. Nie mogę tego użyć. Sorry, you cannot do that. Gimon, Gimon 1, 2, 3. No tak, bo ta mapka została zrobiona przez Gimona, ale nie wiem, do czego to służy, nie wiem, jak ja to mogę wykorzystać. A mogę to rozwalić tym? Też nie mogę. Dobra, wiecie co, mam inny pomysł. Mam inny pomysł. Spróbujmy tak, wejdźmy tutaj. Znamy 3 cyfry z 4, więc jesteśmy w stanie mniej więcej odgadnąć ten kod, wiecie, o co chodzi. Więc spróbujmy. Jest tak, czekajcie, jak to były te liczby? 8, 9, coś, coś, 0. 8, 9, coś, 0. Dobra, to robimy tak. 8, 9, 6, 0. 8, 9, 5, 0. 8, 9, 7, 0. 8, 9, 4, 0. 8, 9, 2, 0. 8, 9, 3, 0. Jest, jest, jest! Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, bierzemy to. Okej, mamy 7 bloków diamentów. Ej, dobra, chyba to przechodzimy, bo to jest chyba ta tajna baza. Jeden klik to krok do zdobyczy. Okej. Jeden klik. Jeden. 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 Ej, dobra, dobra, spróbujmy może ten sam kod, który był wcześniej. 8, 8, 9, tam było 3, 0. Też nie. Ej, dobra, to jaki tu jest kod? Jeden klik to krok... Okej. O, <laughs> dobra, czemu tu nic nie ma? Co to jest za nagroda? Dobra, wiecie co? Nie, to jest jakiś żart, nie? Ale dobra, chyba nam się udało to przejść. Wychodzi na to, że żadnej zdobyczy nie ma i naszą zdobyczą jest to, co mamy tutaj. Więc możemy zabrać te wszystkie skrzynki i mieć ogromną ilość diamentów. To jest nasza nagroda. No dobra, udało mi się przejść pierwszą mapkę, znaleźliśmy tajną bazę i odgadliśmy kod do skrzynki. Pora pójść do mapki drugiej. Kolejna mapka została zrobiona przez Zipa i jest to kolejna wielka willa, w której jest ukryta gdzieś tajna baza i my musimy ją oczywiście odnaleźć, więc ja nie przedłużam, tylko lecę do środka znaleźć, co zostało tutaj przygotowane. Ej, dobra, jak to pięknie wygląda! Ej, co jest? Ej, to jest chyba najpiękniej zrobiona willa, jaką w życiu widziałem. Ej, co to są za bloki w ogóle? Ja nie mogę, telewizor i jeszcze w ogóle animacja jest. Mogę go wyłączyć. PlayStation, ej, dobra, co tu się wyprawia, jaki piękny obraz. Ej, co jest grane? Ja nawet nie wiedziałem, że są takie modyfikacje. Dobra, słuchajcie, na pewno mamy coś do znalezienia, na 100%. Jakieś, prawda, jakieś kody pewnie inne tego typu rzeczy, więc ja od razu przeglądam szafki, żeby znaleźć cokolwiek tak naprawdę, bo warto by było odhaczać wszystkie pokoje po kolei. Kuchnia, przejrzałem wszystko. Nie ma tu już nic, tak mi się wydaje. Przynajmniej nie widzę, no na pewno mogą być jakieś secret rzeczy jeszcze poukrywane, no ale to już... To no najwyżej będziemy później sprawdzać i się tulić do ścian, bo nie chcę się teraz tulić do każdej. Może akurat nie będzie trzeba, więc szkoda by było na to tracić czasu. Dobra, zobaczmy wszystkie pomieszczenia po kolei. Łazienka. Mamy kibel.
Co tu się dzieje? Mogę znaleźć... Dobra. Okej, mogę zamknąć kibel. O kurczę! Pierdłem. Co jest grane? I dostałem jakieś spowolnienie. I prysznic coś działa? <laughs> Nie, dobra. Dobra, to jest mocne, nie? Ja nie mogę. Taka to jest dobra modyfikacja. Okej, mamy schody do góry. Okej, mamy kolejne drzwi. Zip. O kurczę, to jest stanowisko Zipa. Ej, dobra, siadamy tu, odpalamy. Co mogę Dobra, co tu się wyprawia? Co to jest za gierka? Mathibus i Le Spammer. Okej, dobra, se tutaj grają między sobą. Dobra, mega mocne, nie? Ej, to jest tak pięknie wyglądająca willa, że jestem w szoku. Jestem serio w wielkim szoku. Dobra, ta ściana wygląda podejrzanie. Czy ustawiłby tak biblioteczki na całej ścianie? Nie wiem, sprawdźmy, czy nie ma tu jakiegoś przejścia. Okej, chyba... Dobra, a coś ukryte w biblioteczkach nie jest? O, halo. O! Wiedziałem! Wiedziałem! Shift. Okej. Aha, że shift ma kliknąć tu. Co? Jak to się zrobiło? Jak mam wrócić teraz też shift? A, podskoczyć muszę! Co to jest? Ja pierwszy raz coś takiego widzę, że może coś takiego być. Dobra, okej, mamy drzwi. Mamy biblioteczki znowu, trzeba znowu poklikać. O! Level pierwszy, karta, dobra, mamy kartę. Czyli tu muszę ją otworzyć, tak? Dobra, czy coś tu jeszcze jest? Okej, mamy drzwi, otwórzmy w takim razie. To jest ta tajna baza? Nie, to wygląda, jakby to było jakieś przejście. O! Dobra, co tu się wyprawia? Co ja tu mogę... Aha, tu jest takie boczne przejście, dobra, o co chodzi? <laughs> Haha, dobra, i w środku jest przycisk. Ej, mega mocne. Mega mocne, jakie dobre to są drzwi. Ej, dobra, i tu jest znowu tajna baza Zipa. Okej, znaleźliśmy tą tajną bazę. Dobra, tu mamy, dobra, jakąś łazienkę i kolejne stanowisko. Ej, dobra, to tak dobrze wygląda. I komputer, patrzcie, jak się świecą te LEDy wszystkie. Ej, mega ładnie to wygląda, serio. Dobra, zobaczmy tu, tu jest lustro zrobione, znowu kibel, już nie będę siadał. Można nalać wody do wanny? A już jest nalana chyba. Dobra, nawet nie mogę wsiąść do tej wanny, <laughs> pralka. Ej, dobra, jeszcze można tutaj... Ej, dobra, bo ja muszę patrzeć do środka, bo gdzieś coś może być, nie? Dobra, czy to jest wszystko, co my... A nie, tu są jeszcze drzwi jakieś. Okej, czyli kod trzeba znaleźć, pewnie kod będzie na górze. Bo nie byliśmy w ogóle na piętrze, na bank będzie na górze coś. Musi coś być na górze. Dobra, idziemy na piętro i szukamy kodu w takim razie. Dobra, szybko, szybko, szybko. Na bank będzie kod na piętrze jakiś. Musi coś tutaj być, nie wierzę w to, że nie. Dobra, mamy pięterko. Jejku, tu też tak pięknie to wygląda. Ja nie mogę, dobra, wejdźmy tu. Okej, znowu biblioteczki, klikamy we wszystko, bo to zawsze jest podejrzane, nie? To jest pierwsza rzecz, która jest dla mnie podejrzana, ale tu chyba nic nie ma. Czekajcie, jeszcze spróbujmy tak przejść przez to. Nie, dobra, tu nic chyba nie ma. Okej, czyli ten pokój jest czysty. O, tu są szafki. Dobra, tu też nic nie ma. Tu sypialnia kolejna. Szafek nie da się otworzyć, jest łóżko. O, możemy sobie siąść tutaj. Ej, mega, to tak wygląda dobrze, jestem w takim szoku. Okej, dobra, tu coś musi być.
Okej. A, mogę zapalić i zgasić tą lampę, dobra, czyli tu też nic nie ma. Serio? Ej, dobra, to na piętrze nic nie będzie, to gdzie ja mam szukać tego kodu? No nie wierzę, że go tutaj nie ma. Czekajcie, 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 czekajcie. Na dole sprawdziliśmy wszystko, tak mi się wydaje. No tak, sprawdzaliśmy tutaj wszystko. Tam, dobra, pójdźmy tam jeszcze raz na dół. Może tam był jakiś kod, ja nie zauważyłem. Dobra, szybko, szybko. Na dół, shift, okej, karta, pyk. Dobra, okej, tu trzeba przejść tędy. Czyli to się samo zamyka po czasie, ta? No, otwórzmy jeszcze raz i zobaczymy, czy się samo zamknie. Dobra, jesteśmy tu i teraz tak. Czy tu coś może być? Jakieś ukryte przejścia? Jeszcze może być sekretna baza w sekretnej bazie, wiecie, o co chodzi. Trzeba klikać we wszystko w ścianach, co jest. I próbować przejść. O, tu mogę lampę zgasić i zapalić znowu, dobra. Tutaj... Ej, co tu jest? Aha, bo to jest ta lampka. No jejku, tutaj pewnie nic nie będzie, nie? A, bo ja klikam nawet w... O! Kod! Ej, dobra, znaleźliśmy! 4871! 4871. 4, nie, 4, 8, 7, 1. Okej? Dobra. Dobra, jeszcze jeden kod, naprawdę. A spróbujmy ten sam. 4, 8, 7, 1. A jest, dobra! Okej, i wygraliśmy masę diamentów i komputery! Mamy swoje komputery. 4, 8, 7, 1. Dobra, wychodzimy i teraz ustawiamy wszędzie w tym miejscu komputery. Niech się od nich roi. To jest najlepsza baza. To jest prawdziwy gaming room. <laughs> Tak jest. Tak jest. Niech wszędzie są. Ej, dobra, czajcie, jakby ktoś miał tyle komputerów. Nie wiem, czy w ogóle jakakolwiek firma komputerowa ich tyle ma. Ej, dobra, mega mocne. Dobra, ta tajna baza też mi się mega podobała. Naprawdę mega mocne. Mega, mega mocne. No dobra, udało nam się znaleźć tą tajną bazę, więc chyba pora przejść do ostatniej. Wydaje mi się, że najlepszej sekretnej bazy, ale to się jeszcze okaże. Przyszła pora na ostatnią, trzecią sekretną bazę w dzisiejszym odcinku, która jest ukryta w ogromnej willi. A to jest właśnie ta ogromna willa. Za murami, w wielkim lesie, na pagórku, właśnie coś takiego. I z tego, co ja tu widzę, jest ogromna ilość pułapek. Ale przede mną najpierw skrzynka, więc zobaczmy, o co tu chodzi. Dobra, mamy coś takiego, to nam się przyda mega. Czuję, że w tym miejscu będzie mi to mega potrzebne, bo to jest tak ogromne, że to jest pewnie tyle ukrytych rzeczy. O, widzicie, tu coś jest nawet ukryte. Ej, dobra, mocne. Zobaczmy. Siema, twoim zadaniem jest włamanie się do domu prezydenta i wydobycie z niego najcenniejszego skarbu. Zostawiłem tobie wskazówki powodzenia. Grappling hook na pewno się przyda. PS, uważaj na pułapki, jeśli w jakąś wdepniesz, zaczynasz od tego... Wpadniesz, zaczynasz od tego miejsca. Okej, dobra. Czyli, a czy ja mogę używać tych okularów w takim razie? Bo tak się zastanawiam w takim razie, czy ja mogę ich używać teraz? Tam coś jest napisane. Jeżeli wpadniesz... Tutaj wpadniesz, nie musisz się cofać. Okej, dobra, nie wiem, o co chodzi totalnie. Ale okej, postarajmy się tędy przejść. Pamiętam, że tu była jakaś pułapka, więc przejdźmy sobie tędy, pyk. Dobra, po linii prostej, po linii prostej. Dobra, jesteśmy, jesteśmy. Dobra, udało nam się to przejść, aczkolwiek powiem szczerze, boję się pomyśleć, co by było, jakbym wpadł w którąś z tych pułapek, nie? Jak tu gdzieś jest TNT, to koniec. O kurczę, a to? Jeśli wpadniesz, tutaj wpadniesz, nie musisz się cofać. Okej, dobra.
O kurczę, to mnie zwiewa, to mnie zwiewa! Ej, dobra, mocne. O! Co jest grane? Jak to jest dobre! Dobra, udało mi się to przejść jakimś cudem. Nie wiem, jak to się stało, ale okej. Dobra, wyjdźmy tędy. Ej, ja nie chcę iść po schodach. Ja mogę tego użyć? Jak to mnie wciąga? Jak to działa? Jak ja mogę tego użyć? Przepraszam bardzo. Czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz. No nie, no nie mogę tego tak użyć. Jak się tego używa? Ej, dobra, nie umiem ogarnąć tego haka! Dobra, wejdźmy normalnie po schodach w takim razie. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego haka używać, skoro go nie umiem użyć. Ej, dobra, jaka wielka willa prezydenta. Dobra, to jest mocne. Dobra, tu mamy jakieś wejście, jakaś kolejna tabliczka, więc zobaczmy, co tu się kryje. Wejście wygląda na zabezpieczone. Musisz poszukać innego. Okej, dobra, przechodzimy, tu jest jakaś tabliczka jeszcze. Do góry. O, jest dziura! Ej, dobra, jakie to jest mocne, co tu się wyprawia? Ja muszę wejść teraz hakiem, ta? No i jak ja mogę tego użyć? Jak ja mam użyć tego haka? Okej! Mam, udało mi się! Tylko blokuje mnie tu coś. Jest! Udało mi się, nie wiem, jak ja to zrobiłem, szczerze, totalnie nie ogarniam. Dobra, muszę ściągnąć bluzę, bo szczerze, są mega duże emocje, nie? Ja już jestem spocony od myślenia. Dobra, jesteśmy w jakimś pokoju, wygląda to jak wielkie łoże prezydenckie. Okej, nawet widzę, że to można się położyć. Dobra, tam chyba nic nie będzie. Postarajmy się przejść przez tą mapę jak najszybciej. Dobra, tu nic nie ma, okej. Czy ja mam założyć to? Dobra, załóżmy, sprawdźmy, czy czegoś tu nie pominąłem. Wygląda na to, że nie poza tym. Okej, mamy książkę jakąś. Mamy książkę. To jest ta. Kod do drzwi to 777. Dobra, okej. Dobra, ściągam te okulary, ja na razie chcę bez nich. Na razie bez. Gdzie jest kod do drzwi? Kod do drzwi 777. Tu jest kolejna sypialnia. Dobra, wiecie co, założę tutaj. Jednak będę miał te okulary, bo ja czuję, że jak ja się tu zgubię i będę to od nowa przechodził, to zajmie mi to wieki, nie? Dobra, tu nic nie widzę. Tu są skrzynie pułapki, otworzyłem je totalnie bezmyślnie. Szczerze. Dobra, tej nawet nie mogę otworzyć, nie wiem dlaczego. Kod do drzwi 777. Musimy znaleźć drzwi w takim razie, ale gdzie je znajdziemy? Nie mam pojęcia, ale schodzimy niżej w tym momencie. Dobra, tu są jakieś drzwi, nie mogę ich otworzyć. Okej. Tutaj też nic nie mogę zrobić. I nie widzę żadnych ukrytych przejść, więc wychodzi na to, że tutaj chyba nie ma totalnie nic, czego byśmy mieli szukać. Wychodzimy wyżej i szukamy w takim razie tych drzwi. Skupmy się na drzwiach. Najpierw drzwi. Skoro mamy jakiś kod, trzeba go wykorzystać. Tylko jeszcze nie wiem gdzie, ale dobra, stąd przyszliśmy. Sprawdźmy. O, tam widzę, że jest coś. Tu jest coś, coś ukrytego, dobra. Zobaczmy tu. Tu nie ma żadnych drzwi, ale jest jakiś pokój prezydencki, gdzie można się spotykać z prezydentem, okej. I też nie widzę żadnych ukrytych przejść, więc to jest chyba po prostu takie, żeby było, nic tutaj nie ma ważnego na to wychodzi. Dobra, zejdźmy niżej i zobaczmy, co jest tutaj. Na pewno coś tutaj jest ukryte. Dobra, mamy znowu obrazę i znowu to tak pięknie wygląda, nie? Jest taki klimat. Mega mocne, naprawdę, to jest super, co tutaj zostało zrobione. 777? To nie są te drzwi. To nie są te drzwi, nie do nich mamy ten, ale tu jest... Jak to działa? A, bo to jest... Dobra, wiem, co to jest. Okej. To są te glass bloki, więc to jest mało ważne.
Znowu mamy tu drzwi, ale musimy znaleźć te drzwi, do których mamy kod, a póki co tak średnio je widzę. Ej, dobra, jak ukryte drzwi! Znajdź czerwoną skrzynkę, aby zdobyć kod. 777. Mamy to. Mamy to. O, dobra, przedostałem się, jestem w środku. Ej, dobra, znalazłem jakąś sekretną bazę. Ej, dobra, to są podziemia tego domu prezydenckiego, to jest naprawdę coś poważnego. Dobra, widzę, że tu jest to, więc trzeba to wykorzystać, żeby przejść pod tym laserem. <laughs> Jaki w ogóle ninja moment, nie? Dobra, tu i trzeba przeskoczyć tędy. Okej, udało się i tu w ogóle laser nie jest skończony, nie wiem, czy ja dlatego nie przeszedłem tego tak, bo wydaje mi się, żebym w to wpadł, tak szczerze mówiąc. Ej, dobra, mamy jakąś sekretną bazę. I co my tu mamy? Dobra, znowu mamy stanowisko, ale tu coś musi być. Nie wierzę w to, że tu nic nie ma. Serio? To jest wszystko? Znaleźliśmy sekretną bazę prezydenta? Nie, tu coś jest. Wiedziałem, że coś tu musi być. Okej, ja nie mogę tędy przejść, bo na pewno coś się stanie. A nie, nic się nie stało, czyli mogę spokojnie przejść. Dobra, to zabezpieczenie jest najgorsze na świecie, nie? Trzeba na niego uważać. Dobra, tu jest jakieś przejście dalej. Tu mamy znowu stanowiska, to jest chyba montażownia. Tutaj montuje się filmy dla prezydenta oczywiście, tak? Dobra, przechodzimy tu. Brawo, musisz poszukać kodu do skrzynki. Okej, czyli tu gdzieś jest kod do skrzynki. Ej, dobra, ściągam to, bo mi się wydaje, że mi to pomaga. 1, 2, 3, o nie, dobra, kliknąłem w pierwszy lepszy, miałem tak wrażenie, że coś mi tu migło, nie? Ale tu coś jest dalej jeszcze, okej, dobra, przejdźmy tędy. Aha, dobra, to jest zaraz, dobra, sprawdźmy kod. Kod do skrzynki, jaki to było? 1, 2, 3, dobra, mega proste. Raz, dwa, trzy, dobra, mamy. Świecący kamień tostowy. <laughs> Dobra, mega mocne, nie? Dobra, przejdźmy tu. Dzięki za przejście mapy, mam nadzieję, że się podobała. Sorry, że trochę krótka, ale nie miałem pomysłu, następne mapy będą lepsze. Nie no, ta mapa była totalnie świetna, tak samo jak w sumie poprzednie. Naprawdę jestem mega wdzięczny za te mapy, bo naprawdę bawiłem się na nich przednio. Wygląda to niesamowicie, aż przełączę się na spektatora, jeszcze raz wam pokażę, jak to wygląda. No patrzcie, widzicie to? No ile tu jest pracy włożone w to, no to jest niesamowite, nie? Oj, tu jest w ogóle, tego nawet nie widziałem. A tu jest jakiś jakiś bankiet tu może jest. Król tu odprawia, znaczy prezydent odprawia tu jakiś ten, tu w ogóle jest, do tego w ogóle też nie trafiłem. Jakim cudem ja to pominąłem, że ja tutaj nawet nie trafiłem? Ej, dobra, mocne, no szczerze mówiąc, mega fajna mapka. Przyznam, że był tu potencjał pod zrobienie dłuższej fabułki, ale i tak mimo wszystko bardzo fajnie i mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Znaleźliśmy 3 tajne bazy, w tym jedną w domu prezydenta.